Hej, co tam chowasz?
Nie wiem, o czym mówisz.
Tam na ręku, co to jest?
To adiutor. Pierwszy raz go widzisz?
Nie, widziałem już podobny, a nawet kilka. To technologia zasilana Eleksem. Tego rodzaju urządzenia są zakazane w Goliet. Eksponując coś takiego, możesz sprowadzić na siebie kłopoty.
Nie noszę go. To implant.
Implant? To chyba wystarczający powód, by go nie usuwać. Nie wyglądasz na Alba. Oczy ci błyszczą, nie jesteś trupio blady, no i nie próbowałeś mnie jeszcze zabić. Pamiętaj, że jeśli znajdziesz jakieś sprzęty z Eleksem, powinieneś przynieść je do dziupli.
Jak można zrobić cokolwiek bez użycia technologii?
Nie odrzucamy technologii jako takiej, tylko tę zawierającą ELEX. Wystarczy się rozejrzeć, by stwierdzić, że radzimy sobie całkiem nieźle. Wolne życie. Na wzór tego sprzed uderzenia komety, wyhodowane dzięki manie. To lepszy sposób na wykorzystanie Eleksu niż konstruowanie jakichś urządzeń. Zbieramy sprzęty, wyciągamy z nich ELEX, a resztę złomu zostawiamy w dziupli.
Dziupla?
Miejsce, gdzie zabieramy zakazaną technologię. Pozyskany tam ELEX trafia do świątyni Many, a reszta złomu zostaje w dziupli. My odtruwamy ziemię skażoną Eleksem i używamy jej, by leczyć. Nasi uzdrowiciele mieszkają w górnym pasie. Pokażą ci, jak wykorzystujemy jego moc.
Dlaczego nie połączycie tego z korzystaniem z technologii?
Gadasz jak ci technomaniacy. Patrzą w przyszłość, zapominając o historii. Zachowały się książki z czasów przed uderzeniem komety, z których wynika, że są inne sposoby, by zasilać maszyny. Jednak zatruwają one powietrze i ziemię. Dlatego Amrek i nasi przodkowie zdecydowali, że technologia, która zatruwa naszą planetę, powinna być zakazana. W momencie, kiedy odrzuciliśmy maszyny i postanowiliśmy oczyścić Magalana, natrafiliśmy na manę. Za odrzucenie technologii natura podziękowała nam magią. Po co nam technologia, kiedy mamy czary? Albowie szprycują się eleksem. Klerycy zasilają nim maszyny, a my przemieniamy go w magię.
Technologia z pewnością ułatwia życie.
Stąd pokusa. Albowie biorą ELEX i dzięki niemu są silniejsi. Ale co się z nimi dzieje?
Zwyciężają. Spuszczają wam bęcki.
Tymczasowo. Sami nie wiedzą, o co walczą. Na czym polega ich zwycięstwo, kiedy zmieniają się w maszyny? Kochają ELEX i nie mogą bez niego żyć. Ale dlaczego? Gdybyśmy to wiedzieli, być może moglibyśmy z nimi porozmawiać. Wynieśli się do Ksakoru i przychodzą tu tylko po to, by zabijać. Zmieniają się, nie przypominają już ludzi. Nam mana pomaga rzucać zaklęcia, ale dla albów jest trująca.
Albowie też potrafią rzucać zaklęcia.
Tak, to coś, czego nie rozumiem.
Jeśli potrzebujecie eleksu, dlaczego chcecie się go pozbyć?
Paradoks Amreka. Mówią nam, że Elex to całe zło tego świata, a jednocześnie to jedyne lekarstwo. Zbieramy go i transmutujemy w nadziei, że wygramy wyścig z tymi, którzy wykorzystują go do niszczenia. Mógłbyś nam pomóc.
Chcesz, bym zebrał Elex?
Z pewnością widziałeś tego metalowego potwora tam na horyzoncie. To konwerter.
No i co?
Albowie zbudowali go, by pozyskiwać Elex tu, w Edanie. Nasi wojownicy zmusili ich do odwrotu. Ta maszyna to rak toczący okolice, ale możemy spróbować ją wykorzystać, a zwłaszcza zgromadzony w niej Elex. Paradoks Amreka. Z horroru zrobimy magię. Zadanie nie jest łatwe. Potrzebuję elementów konwertera, które zawierają silnie skoncentrowany Elex. Myślisz, że dasz radę je zdobyć?
A jeśli złapią mnie na przenoszeniu eleksu do Goliet?
To legalna sprawa, masz na to moje słowo. Potrzebujemy tego eleksu. Amrek i Pielgrzym jednomyślnie stwierdzają, magia to lek, a technologia przekleństwo. Wszechserca oczyszczą Magalana. Nie potrzeba do tego maszyn. Naszym zadaniem jest poradzić sobie z całym tym bałaganem, do którego doprowadziła technologia.
Jeśli Elex to samo zło, dlaczego używacie eleksitu jako pieniędzy?
Chcesz powiedzieć, że lepiej byłoby go przemienić w manę?
To w końcu Elex, prawda?
Tak, ale koncentracja eleksu w kryształkach jest zbyt mała, by transmutować go w manę. Może kiedyś to będzie możliwe, ale do tego czasu jest przydatny. Wszyscy go używają, więc my też. Cieszę się, że to pielgrzym i naczelnicy muszą rozwiązywać wszystkie te kwestie. Od tego myślenia może rozboleć głowa.
Więc nie macie zamiaru konfiskować eleksitu?
Potrzebujemy go jak najwięcej, by móc kupować niezbędne nam rzeczy. Póki tu jesteś, możesz się wymieniać.
Zdobędę części konwertera, o które prosisz.
Świetnie, dziękuję. Tylko bądź ostrożny. Ostatni śmiałek, którego tam wysłaliśmy, nie wrócił. Obiecał, że się pośpieszy. I tyle go widzieliśmy.